Cześć, pokazywałem Wam ostatnio swoje większe narzędzia w małym warsztacie, a dzisiaj pokażę Wam, jakie mam małe narzędzia w małym warsztacie. Pierwszy jest Dremel. Taki, taka prosta szlifierka z regulacją obrotów, nie za mocna, ale też dobrze radząca sobie z M D F-em, bo przede wszystkim używam jej do M D F-u. Kompletnie nie nadaje się do, do grubych materiałów, bo po prostu się zatrzymuje, jeżeli czuje większy opór. Ale do M D F-u jest całkiem sprytna i fajna. Szlifierka oscylacyjna marki Dedra, bez regulacji. Nawet nie wiem, czy takie szlifierki mają regulację. To jest pierwsza, jedyna taka trójkątna szlifierka, którą posiadam. Całkiem nieźle zbiera M D F z twardym materiałem, mimo że używam go do dębu, gdzieś tam do miejsc, gdzie są, które są mniej dostępne. Jak widać, ten, ten szczyt powierzchni jest najbardziej zużyty na tym papierze, bo najbardziej mi na nim, na nim zależy. W sensie jest najczęściej używany i też jest ten rzep dosyć, dosyć wytarty. W sensie no, ta powierzchnia, do której się przyczepia papier, jest dosyć wytarta na szczycie. Ten rzep dosyć słabo trzyma, ale może to jest też uzależnione od papierów ściernych, które nie są aż takiej dobrej jakości. Całkiem często jej używam, chociaż no, nie zrobi roboty do końca i, i tak gdzieś tam trzeba poprawiać po niej, po niej ręcznie. Ale w takich trudno dostępnych miejscach no, gdzieś tam się sprawdza. Tak jak powiedziałem, przede wszystkim M D F. Szlifierka Milwaukee, akumulator pięć amperogodzin z serii M osiemnaście, nie wiem, czy to jest seria, ale pasuje ten akumulator do innych sprzętów Milwaukee, które ja mam i w ogóle są na rynku. Regulacja prędkości, bardzo fajny pad z mocnym rzepem. Tu mam jeszcze taki pośredni, pośrednią tarczę, która zabezpiecza ten pad przed zużyciem. Eee, dosyć ciężka, także dosyć jest, trzeba dużo siły i energii, żeby ją długo pracować. Eee, fajnie zbiera. Minus taki, który ja zauważyłem od jakiegoś czasu, to napędzanie się to, tego ruchu obrotowego, jeżeli ta szlifierka, ten konkretnie model, bo tak nie było od początku, to gdzieś tam się zmieniło. Może po prostu była za mocno eksploatowana. Jeżeli włączam tą szlifierkę i w ruchu, ten ruch obrotowy potrafi się napędzić do takich prędkości, że jeżeli przytknę nieumiejętnie tą szlifierkę z takim napędzonym, napędzonymi obrotami do materiału, no to mogę zrobić po prostu dziurę, jeżeli zrobię to pod kątem, czy, No, myślę, że tak, że przede wszystkim kąt natarcia jest tutaj ważny, że on potrafi gdzieś tam zrobić dziurę. Eee, to, tak jak mówię, no nie było tak od początku. Ja już się nauczyłem też z nią pracować i też wiem, że wiem, że ona się napędza jakoś bardzo mocno, więc albo jeżeli nie chcę zrobić tych dziur, no to po prostu nie daje jej się tak napędzić, chociaż czasami przy obracaniu materiału, gdzieś tam jeżeli są drobniejsze elementy, no to ona rzeczywiście się napędza i trzeba wtedy umiejętnie ją jakby używać. Wyłączanie i włączanie to też byłoby uciążliwe, żeby ją spowolnić. No, tak czy inaczej ja na, nauczyłem się już nią pracować i, i już wiem. I to ma swoje plusy i minusy, bo jeżeli jest jakaś część, gdzie tam czasami trzeba więcej zebrać, no to ten szybszy ruch obrotowy, on, on gdzieś tam pomoże mi to zebrać yy, sprawnie. Ale jeżeli zrobię to nieumiejętnie, no to po prostu zrobi mi dziurę. Ale dobry sprzęt, używam często. Chociaż długo za mną chodziła szlifierka już sto pięćdziesiąt milimetrów, bo te elementy już czasami są coraz większe i no i też ta szlifierka, jeszcze długo na niej nie pracowałem, bo szczerze mówiąc niedawno ją nabyłem, więc jeszcze nie mam jakiejś takiej dużej, e, dużego doświadczenia z nią. Kupiłem ją inspirując się filmikiem na Woodflow, na kanale Woodflow, gdzie jest recenzja tego właśnie modelu i, i ta recenzja jest całkiem przychylna, więc na pewno są lepsze sprzęty od tego, oczywiście, ale, ale myślę, że też będzie mi, będzie mi dobrze służyć. Mam już oczywiście jakieś w planie elementy, teraz patrzę na, na materiał, który jest do przeszlifowania i na pewno będę używał, e, używał tej szlifierki. Z pewnością pomoże mi zaoszczędzić trochę czasu. E, także taki sprzęt. <coughs> Szlifierka oscylacyjna, której w ogóle nie używam, Parkside'a. Nie wiem, kiedyś ją chyba dostałem na jakiś prezent i jakoś jej, no nie wiem, jakoś nie mogę się do niej przekonać. I jakoś jej, jej nie używam. Kolejny to czołg, czyli szlifierka taśmowa, ręczna, chyba tak ją można nazwać. Ma regulację obrotów. No, sprzęt jest do grubszych spraw, grubszych tematów. Na pewno nie do jakiegoś drobnego wykańczania, tylko do, po prostu do grubego zbierania materiału. I mimo że jest to budżetowy sprzęt, to naprawdę robi robotę i potrafi z grubym papierem no, zbierać, zbierać jak leci.
No, no przede wszystkim do jakichś takich grubych, twardych tematów i szczerze mówiąc, no budżetowy, ale on dobrze się sprawuje. On jakby idzie bez, bez oporów, bez zatrzymania się, można nim naprawdę mocno przyciskać jakieś, jakieś miejscowo, czy też na powierzchni całej i, i on się nie zatrzyma. Także, także też dosyć często jest w użyciu. I szczerze mówiąc, bywa, bywa dosyć, dosyć przydatny. Kolejne są szlifierki kątowe, niekoniecznie używane w stolarstwie, nie zawsze, ale ja też lubię porobić, czasami mi się zdarza porobić pewne rzeczy w, w metalu, też to lub, lubię do, od czasu do czasu pogrzebać się w metalu, więc e, na pewno potrzeba do nich szlifierek. Ta jest, e, to jest szlifierka Metabo, całkiem mocny, silny sprzęt i bez regulacji obrotów, ale mam drugą z regulacją, więc stwierdziłem, że jedną chcę mieć bez regulacji. I tą używam tylko i wyłącznie do metalu. A tutaj mam jeszcze szlifierkę z regulacją obrotów Boscha, no też do metalu przede wszystkim. Ma też tarczę tutaj do szlifowania, którą używam przede wszystkim do metalu, ale czasami zakładam na niego, na niego pad jakiś polerujący, filcowy, czy też taką gąbkę do, do wykończania polerki i używam jej do polerowania. Z racji regulacji obrotów, no to jest to możliwe, żeby użyć jej do polerowania. Nie jest to oczywiście sprzęt typu polerki wolnoobrotowej, ale też wiem, że mo- można z nim zrobić pewne rzeczy takie wykończeniowe w stolarstwie. Używałem jej często do, do dekoracji, które robiłem z żywicy, więc, więc do tego mi się przydawała. A i tutaj jeszcze jest jeden sprzęt, szlifierka Scheppach. Może tak pokażę. Szlifierka Scheppach, taka stojąca, której też używam dosyć często. I ma tutaj jakieś podkłady, nakładki, które są no, całkiem, całkiem e, trzymają kąt, które potrafią mi, które pomagają mi tutaj gdzieś e, zeszlifować jakieś elementy do kąta. I największy atut tej szlifierki jest taki, że ona po prostu tu stoi i, i mogę w każdej chwili podejść, ją załączyć i, i przeszlifować coś na szybko, więc, e, więc to jest jej największy atut, ale ona nie jest jakoś tam super, super e, mocna, bo przy jakimś mocniejszym nacisku potrafi się po prostu zatrzymać.
Także, także tyle ze szlifierek u mnie. Idziemy dalej. Zagłębiarka Milwaukee, sprzęt, z którego jestem najbardziej zadowolony w swoim warsztacie. A na baterię tą samą, która przychodzi do szlifierki wcześniej pokazywanej. I jest to po prostu mnie zaskakuje, jak to działa, jak to działa, jaka jest silna ta maszyna. I to też jest taki mój pierwszy sprzęt na baterię z takiej, nie wiem, porządnej serii, że tak powiem, niebudżetowej, bo to też nie jest tani sprzęt. I, i być może stąd moje zaskoczenie, jak to potrafi działać. Ale jestem bardzo zadowolony z tego. Nie sprawdziłem wszystkich jej atrybutów, nie wszystkich możliwości. Mam ją razem z prowadnicą metr czterdzieści i to po prostu robi mi, robi mi dużą, dużą robotę. Skończyło się jakieś przykładanie łaty do, do krawędzi, żeby uciąć prosto. I jestem mega zadowolony z tego sprzętu. Ono jest razem z, z takim zworkiem na trociny, całkiem też fajnie przemyślanym na, na zamek. E, oczywiście można też podłączyć do niego, e, do niego odkurzacz. No, jestem po prostu zakochany. Moja jedyna wkrętarka, wiertarko-wkrętarka, którą posiadam, marki Metabo, <laughs> która po prostu już woła o pomoc. I sprzęt, który już się tutaj narobił u mnie, ale no, jestem zadowolony. Bardzo dużo tutaj rzeczy wykonałem za pomocą tej maszyny. Całkiem, całkiem silny i mocny, mocny sprzęt, całkiem nieźle, chociaż nieporównywalnie mniej, bo to jest zresztą dwa, dwie amperogodziny, więc on nie trzyma aż tak długo. Ale dużo z Was wie, że potrafi to być po prostu męczące wymienianie bitów, końcówek, wkrętów, pogłębiaczy, fazowników. Na pewno ona woła już o, o, o wsparcie i to jest mój chyba następny cel, jaki, jaki mam, jeśli chodzi o sprzęt, żeby kupić jakąś dobrą wkrętarkę. Tutaj już też przyznam, że, że ta główka, ona już po prostu dostała swoje i spadła parę razy i po prostu widać, że, że bije i nie pracuje równo, więc często muszę pewne rzeczy robić na, na tej szlifie, na, wkrętar-, na wiertarce stołowej, bo, no bo ta już po prostu swoje przerobiła i gdzieś tam już to nie pracuje, nie pracuje równo. Ale dalej, dalej wspiera. Frezarki górnowrzecionowe, które posiadam.
To jest przede wszystkim taka budżetowa wersja frezarki, którą mam ze sobą już wiele lat i ona wiele naprawdę dla mnie zrobiła rzeczy. Od prostego fazowania krawędzi poprzez robienie okręgów z drewna, przez planowanie powierzchni. No całkiem sporo przez te wszystkie lata, nie wiem, może nawet czy nie mam jej dziesięć lat. Naprawdę sporo, no nie, dziesięć przesadzam, ale z siedem. Sporo mi rzeczy zrobiła dla mnie i, i przez ten czas też dorobiłem kilka dodatkowych elementów, które tutaj wspierały te wszystkie prace, które wymieniłem. No, jeśli chodzi o regulację, ustawianie, dodatkowe bariery, no to wszystko jest tak trochę na, na kilkukrotne sprawdzenie i, i wyregulowanie, bo za każdym razem gdzieś ona potrzebuje jakiegoś takiego e, potwierdzenia, sprawdzenia, czy jest dobrze ustawiona. Jej zadaniem jest tylko się obracać i to robi dobrze. Więc e, ma regulację obrotów, e, mocowanie na, na osiem milimetrów. No, mam sentyment do niej. E, I taka krawędziówka Boscha, która też mnie wspiera, w sumie najczęściej ją używam. Ma też mocowanie, taką przystawkę tutaj do przystawkę kątową, która też często ją zamieniam w taką dolnowrzecionową do wykończania takich drobnych elementów. Regulacji obrotów ona nie ma. Po prostu działa z maksymalną siłą. No, najczęściej ją używam. I to jest mój zestaw frezarkowy. Ściski. Ściski różnego rodzaju, przede wszystkim do klejenia i takie uniwersalne i też do przytrzymania. Najbardziej z tego wszystkiego jestem zadowolony, z tego całego zestawu. To nie widać wszystkiego, bo mam tych rurowych, mam osiem. Jestem zadowolony z tych DeWaltów, ponieważ są e, najbardziej stabilne, najbardziej poręczne, trzymają kąt i to jest tak naprawdę baza, na której e, się wspier-, którą się wspieram i od której startuję, jeśli coś kleję. Minus ich jest taki, że są krótkie, bo one mają sześćset milimetrów długości, a już by się przydały dłuższe. No i jest ich mało u mnie, bo tylko pięć.
I, i to jest, to są DeWalty. Później mamy, wspieram się dalej w klejeniu rurowymi ściskami. Te mają, rura ma długość osiemset metr, ale efektywnie to, odliczając szczęki te ściskowe, to efektywnie to jest osiemset milimetrów powierzchni roboczej. Więc to jest zestaw mój do klejenia. A poza tym mam takie ręczne ściski plastikowo-metalowe do, do wspierania się, przytrzymywania. No i też takie, mam ich tutaj różnego, różnego rodzaju, też parkside'y. Tutaj mam jakieś, staram się kupywać w kompletach, różne długości, nie dłuższe niż chyba sześćset milimetrów, chociaż też by się przydały czasami dłuższe. To przede wszystkim służy mi do przytrzyma-, przytrzymywania jakichś obrabianych elementów. Też tutaj mam, a i też są jedne parkside'y, drugie parkside'y i też takie do przytrzymywania, takie, jak to nazwać, szczęki, przytrzymywacze, nie wiem, ściski, takie ręczne. Także to jest mój zestaw, zestaw ścisków i bardzo się podpisuję pod zasadą zasłyszaną kiedyś, ścisków nigdy za wiele. No i ten kącik warsztatowy. Od tego zaczynałem, tak się zaczynało w tym warsztacie, od tego kąta, czyli takiej ściany z narzędziami i, i stołu. Ten stół przede wszystkim był przeznaczony na początku do pracy z metalem. Jakoś tutaj bardziej jakiś czas temu interesował mnie praca z metalem, ale gdzieś drewno zawsze było w mojej głowie. Więc jeżeli na tym, tej części pracuję, to głównie tnę metal, żeby też nie brudzić tego stołu głównego. Z rzeczy stolarskich, to tutaj jest cały miszmasz, przekrój rzeczy, które mam. Jak się zamieniam w hydraulika, ślusarza, to te rzeczy gdzieś mi tutaj pomagają. Do stolarstwa na pewno piłę japońską. Mam ich dwie. Jedna wisi tutaj, a druga, druga jest, druga jest tutaj. Też całkiem fajne, przydatne rzeczy, których, których dosyć często używam. I, i co poza tym? Do stolarstwa też wiertła. Tutaj mam i metal, i, i, i drewno. No, są też szczypce, jakieś okulary ochronne, suwmiarki, kątowniki.
Szczypce, kolejne kombinerki, tutaj są śrubokręty, jakieś tutaj miejsce na ładowanie baterii zrobione, mazaki, dłuta, którymi też do końca nie potrafię pracować, bo to też jest dosyć duża sztuka. Młotki, miary, takie różnego rodzaju rzeczy. Głośnik Bluetooth, żeby sobie posłuchać muzyki podczas pracy. Laser jest ostatnim elementem, który chciałem Wam pokazać. To jest laser do cięcia i grawerowania, głównie w sklejce, ale też można, można fajne rzeczy zrobić, zrobić na drewnie. Sam laser jest w środku. To jest, to jest właśnie ten laser. I, I jak widzicie, poza tym laserem on ma dwadzieścia watów chyba mocy, więc jest taki średnio szybki w porównaniu do tych nowoczesnych laserów z zamkniętą obudową. No to, to jest oczywiście jakiś tam amatorski. I, i, i tą obudowę, którą też widzicie, ten cały odciąg, cały, całą tą instalację za mną, to też jakby przeszedłem krok po kroku, bo, bo jeżeli ktoś myśli, że zakup lasera to jest wszystko, no to, <laughs> no to może się zaskoczyć i ja się zaskoczyłem, jak zacząłem się zagłębiać, z czym to się wiąże i czego potrzebuje taki laser, żeby można było go użytkować. Niemniej jednak fajne rzeczy można z niego robić, jeżeli ktoś ma zajawkę na takie drobne dekoracje, można też na nim zarobić, sprzeda- sprzedając takie rzeczy, które się zrobiło. Ale fajne, fajne dekoracje można, można wykonać na nim, czy też grawerować, czy też wycinać jakieś, jakieś ciekawe, ciekawe elementy, robić jakieś różnego rodzaju pudełeczka, czy też dekoracje, albo coś takiego. No to, no to, to jest, to jest dobry sprzęt do tego. Jakby ktoś był kiedyś ciekawy, z czym to się wiąże, jak to ogarnąć, no to mogę, mogę się rozwinąć oczywiście na ten temat. Jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć o lamelownicy, o Makicie. W moim przypadku na dwieście dwadzieścia bez akumulatora, ale mi to nie przeszkadza. No to też jest moja pierwsza lamelownica, którą posiadam i jestem z niej bardzo zadowolony. Za poradą już wcześniejszych kolegów używających sprzętu wymieniłem frez na trochę cieńszy, ponieważ lamelki, które kupuję i chyba na, nawet nie mogłem znaleźć mniejszych, mniejszych grubości lamelki. Te, które kupuję, mają cztery milimetry. I, i też nie zawsze te cztery milimetry są, czasami są, czasami nie ma, czasami jest więcej tych niż cztery milimetry. A oryginalna tarcza miała właśnie cztery milimetry i czasami były po prostu, był luz na tej lamelce, więc zmieniłem tarczę na, na ciutkę cieńszą, C M T jakieś tam trzy przecinek dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem grubości i no i jest lepiej, chociaż jeszcze to nie, te lamelki nie pasują tak na, na ścisk. A może ja coś źle robię, ale już jest, już jest zdecydowanie lepiej. No i oczywiście przeskok przed, przed tym, zanim zacząłem używać lamelownicy, no to to klawiszowanie gdzieś tam mnie dobijało i po prostu tym czołgiem siermiężnym trzeba było to niwelować. A teraz jest dużo, dużo lepiej. Więc no, sprzęt się sprawdza. Wszystko z rzeczy, które chciałem Wam pokazać, jeśli chodzi o mały sprzęt w małej stolarni. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia wkrótce.